Dzień dobry, dobry wieczór, szczęść Boże. Witam na kanale Włóczykij z Beskidzkich Krain i tym nagraniem chciałem otworzyć cykl dotyczący lektur, ich analizy, czy właściwie może i trochę bardziej recenzji jest właściwszym słowem, lektur, które mnie zainspirowały, które zmieniły moje myślenie o świecie, ale również zburzyły pewne myślenie o historii. Jednak moim przewodnim hasłem, przewodnim, przewodnią postacią w tym odcinku chciałem, żeby był właśnie Stanisław Cat Mackiewicz. O drugim bratem Józefem zajmę się w innych odcinkach, ale, ale ten chciałem poświęcić Stanisławowi Mackiewiczowi. Otóż Stanisław Cat Mackiewicz. Co może dziwić, ten przedrostek Cat, czyli wziął się on z angielskiego, jest to pseudonim Stanisława, jako, czyli w dowolnym, wolnym rozumieniu kot, jako człowiek chodzący własnymi drogami. Kim był więc Stanisław Mackiewicz? Pochodził z Kresów, wychował się na Kresach Wschodnich, związany był bardzo mocno z Wilnem. Tam też pisywał do dziennika publicystycznego, konserwatywnego Słowo. Pochodził ze szlacheckiej rodziny. Gdy Polska odzyskiwała niepodległość, wkroczył w szeregi tak zwanych żubrów kresowych, które przychyliły się do postaci Józefa Piłsudskiego. To duża rzadkość, bo generalnie ziemiaństwo, szlachec, ziemianie, czy, by, czy była szlachta, jakby Piłsudskiego nie poparli, poza wyjątkiem takim marginalnym, taką organizacją właśnie jak Żubry Kresowe. Tutaj Stanisław Cat Mackiewicz poparł Piłsudskiego. Wcześniej brał udział w bitwie bolszewickiej, bronił Polski przed najazdem Rosji bolszewickiej, skończył prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Wielu Józefa Piłsudskiego oceniał go jak najbardziej pozytywnie, choć poglądy miał monarchistyczne. Więc widział on w Józefie Piłsudskim monarchii, przyszłego może króla, dyktatora. Uważał w ogóle, że państwo powinno być silne i mocne, co jest jeszcze bardziej kontrowersyjne. Poparł, poparł tutaj zamach majowy. Poparł zamach majowy, stwierdził, że było to dobre, konieczne rozwiązanie. Gdy po trzydziestym czwartym roku zaczął krytykować postępujące władze sanacji, czy Rydza Śmigłego, naczelnego wodza, później czy właściwie najbardziej krytykował Józefa Becka i jego politykę zagraniczną. Jednak najszczególniejszą rolą Cata Mackiewicza był fakt, że już w czasie drugiej wojny światowej wyjechał przez Rumunię, Francję i osiadł finalnie w Wielkiej Brytanii. Tam pisał szeroko do publicystykę, oceniał polską historię od osiemnastego wieku do, do czasu właściwie P R L-u wręcz. I tam został ministrem, no właściwie premierem tak naprawdę przez niemal równe dwa lata, od pięćdziesiątego czwartego roku do prawie pięćdziesiątego szóstego roku pełnił rolę premiera Polski na uchodźstwie. W pięćdziesiątym szóstym roku wraca, jest owacyjnie witany w, w Polsce i przystępuje do publicystyki, pisania różnych felietonów, przemyśleń w wydawnictwie Pax. Wydawnictwo Pax częściowo było stworzone przez Bolesława Piaseckiego, byłego narodowca, radykalnego narodowca z O N R-u, który stwierdził, że pójdzie na ugodę z władzami komunistycznymi, dzięki czemu mógł wydawać pismo, które wprost nie krytykowało władz komunistycznych, ale wydało wiele ważnych książek, broszur. Książki, które wydawane są jako dzieła Józefa Mackiewicza, podzielone są na tomy. Ten najnowszy, wydany w tym roku przez wydawnictwo Universitas, dotyczy pism Mackiewicza, jak już wspomniałem, z lat pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, do pięćdziesiąt sześć. I wybrzmiewa w nich, w tej książce, w tych pismach nostalgia, że Polaków, polskiej mentalności politycznej, naszego pragmatyzmu nie da się już zmienić. Mackiewicz, Cat Mackiewicz już zwątpił tutaj w naturę Polaków, w naturę polityczną, w rolę przywódcy, że ktoś ten naród będzie teraz w stanie pociągnąć, kiedy już jesteśmy pod, można powiedzieć, czerwoną okupacją. Określa on tutaj w swojej książce Życie daremne swój pogląd, swoją osobowość jako konserwatywną, ale wypływającą, że zacytuję, stąd, iż mój konserwatyzm wypływa, jak sądzę, z rewolucyjno-, rewolucyjności mej natury. Zresztą było tak u wszystkich pisarzy, który, którzy współpracowali w moim słowie, no, czyli czasopiśmie, które było wydawane w Wilnie. Chodzi w tej rewolucyjności o stosunek nie tyle do istniejących norm prawnych, ile do przekonań swego środowiska, swego pokolenia, o stosunek, stosunek do pojęć moralnych ludzi, wśród których się żyje. Jakże trafna diagnoza do dzisiejszych czasów, czyli stawanie w poprzek. Zaczyna swoją książkę jednak od, od, od rozważań na temat szesnastego wieku. Stanisław Mackiewicz odkłamuje mit, odkłamuje mit szesnastego wieku jako wieku tolerancji, bo w szesnastym wieku mówi się, że w Polsce była mieszanka różnych narodów, różnych religie, religii, które to wspaniale koegzystowały ze sobą. I pytanie, czy to jest mocna strona państwa polskiego jako otwartość, czy jednak nie. Bo faktycznie mniej więcej powoli w tym samym czasie w Francji Mamy rządy absolutystyczne dynastii Bourbonów. W Anglii zapanował, można powiedzieć, powoli chaos i to państwo przyjęło rolę nad religią. No, generalnie Polska byłaby tym jedynym pięknym, wspaniałym wyjątkiem chwalącym się tą tolerancją. I powołuje się tu Stanisław Mackiewicz na historyka Bobrzyńskiego, państwowca, konserwatystę Stańczyka, mówiąc, zacytuję, że ta tolerancja była wynikiem braku głębokiej wiary u nas i braku charakteru, braku chęci obrony swoich religijnych ideałów. Być może coś w tym faktycznie było. Nie mówię, że dynastia piastowska była idealnie katolicka, bo to katolicyzm okrzepł właściwie dopiero za czasów Mieszka drugiego, ale faktycznie wiek piętnasty odznaczał się tym, że władcy u nas nie chcieli panować nad religią, jak tutaj to słynne zdanie dynastii Jagiellonów padło, które do nich przylgnęło, że nie będą, nie będą decydować, co, w co ludzie mają wierzyć. Ale może to właśnie tutaj Stanisław Mackiewicz wysnuwa, że być może państwo było zbyt słabe, żeby utrzymać tutaj religijność, gdyż ludziom w szesnastym wieku, dla ludzi w szesnastym wieku, dla Europejczyków, jak pisze, wydawało się rzeczą obrzydliwą nie starać się wybijać heretykowi jego błędu z głowy. I tutaj dalej pisze, tak jak dla nas rzeczą obrzydliwą jest patrzeć na dziecko, które wyłazi do wody i topi się, nie powiedz go z wody wyciągnąć. I faktycznie to są czasy powoli przełom no, szesnastego wieku, no, kontrreformacji. Kościół gdzieś się budzi, Kościół zaczyna wskazywać błędy różnych sekt, różnych odstępstw od religii, bo nie wszystkie odstępstwa były spokojnymi odstępstwami. Były to odstępstwa często rewolucyjne, które szkodziły państwu, szkodziły porządkowi w państwie, czy szkodziły również Kościołowi. I drugi, drugą, drugi pogląd, który daje w tej tolerancyjności Stanisław Mackiewicz, otóż on określa, że czasy Władysława Jagiełły, rodu Giedyminów, Władysław Jagiełło, jak on określa, był, pochodził z rodziny o poglądach bardzo indyferentnych. Indyferentnych, które, czyli takiego dzisiejszego, można by powiedzieć, ekumenizmu, tak? Czyli że nieważne jaka wiara, ważne, żeby wzajemnie współegzystować, a duchowość gdzieś tam na drugim y, miejscu. Następnie przechodząc do wieku osiemnastego, Stanisław Mackiewicz przekazuje swój realizm polityczny, czyli im, im bardziej do drugiej wojny światowej, tym bardziej ten realizm polityczny podkreśla. Realizm polityczny może być synonimem konserwatyzmu, konserwatyzmu dziewiętnastowiecznego, czyli i tak przechodzi do komentarza na temat dynastii saskiej i uważa Augusta drugiego jako naprawdę mocnego. Co prawda opisuje tu właśnie fakt, że ma wiele dzieci, że był stanowczy, że za jego czasów w Polsce panował dobrobyt, nie było kłótni między rodami poza Litwą, gdzie ród Sapiehów z Radziwiłłami toczył wojny domowe, ale generalnie był duży dobrobyt i podsumowuje to takim cytatem, który w Polsce, jak on uważa, jest źle odbierany, czyli za króla Sasa jedz i pij i popuszczaj pasa. W Polsce tłumaczy się, że panowało obżarstwo, że ludzie nic innego nie robili, tylko imprezowali, ale Stanisław Mackiewicz dochodzi tu do cytatu, który znalazł w okolicach Mińska, no dzisiejszej Białorusi, można powiedzieć, odnalazł tam podobne przysłowie panujące wśród ludu. Za sasa było chleba i miasa. No, trochę inne brzmienie, podobny niby sens. Natomiast on określa i analizuje to powiedzenie jako fakt, że po prostu ludziom żyło się dobrze, żyło się dostatnie. No, ciekawa analiza i podejście, bo faktycznie na dobrobyt nie można było narzekać. Na to, na co można narzekać, że nie dbano o polskie wojsko. Faktycznie tutaj może takie małe do, do, dopisanie faktu, że, że było to głównie wojsko, dużo było wojska z Saksonii, wojska niemieckiego. August faktycznie często przebywał, przebywał w Dreźnie, w swoim, swojej ojczyźnie na zachodzie. Tak. Ale tutaj też wypomina, że przecież podczas Sejmu Wielkiego, na, podczas którego uchwalono konstytucję, trzeciego maja za chwilę będzie święto, uchwalono ważny aspekt, że tron dziedziczny przejmie Fryderyk August, czyli z dynastii saksońskiej. No i potem, potem przechodzi, przechodzi szybko do Stanisława Augusta Poniatowskiego, którego określa jako polityka mądrego, wychowanego na dworach dyp- przez dyplomatów angielskich, więc znał tą perfidię Anglików, którzy nigdy nie chcieli sami toczyć wojen, a innych do tych wojen wysyłali. Więc Stanisław August Poniatowski, jak twierdzi Stanisław Mackiewicz, autor tejże książki, no uważa, że znał doskonale Poniatowski Anglików, a to właśnie Anglicy popchnęli nas do sojuszu z Prusami. Sojusz z Prusami dał adekwatnie pretekst, dość duży pretekst i chyba logicznie rozumiany Rosji do wypowiedzenia nam z czasem wojny do przyszłych rozbiorów. Prusy zostały właściwie przekupione, posłowie pruscy, angielscy przez Rosję do zmiany układów sojuszniczych i przeszły na stronę Rosji. Podobnie staje się na kartach książki, krytykuje Konfederację Barską, czyli pierwsze polskie powstanie, czczone przez nasze obecne władze, przez władze Piłsudskiego. No, Konfederacja Barska skierowała swój sprzeciw przeciwko Rosji, ale również przeciwko królowi Poniatowskiemu, ponieważ ugodził on w prawa szlachty. Myślę, że jednak i tak Stanisław to opisuje, głównym, główną przyczyną było uderzenie w kieszenie polskiej szlachty. Konsekwencją powstania antywewnętrznego przeciwko królowi, potem przeciwko Rosji tak naprawdę, no stają się zabory, staje się wojna polsko-rosyjska i zabranie części ziem wschodnich. Więc pierwszy, pierwszy rozbiór tak dzięki temu właśnie nastąpił. Taką właśnie tezę wysuwa Stanisław Mackiewicz, a Stanisława Poniatowskiego wysuwa jako mądrego króla, króla. Uważa, że rządy i historycy, i rządy sanacyjne wtedy Józefa Piłsudskiego podkreślały tylko jego świetne reformy w kwestii, w kwestii kultury, stworzenia edukacji, stworzenia szkoły rycerskiej, teatru narodowego, dbania właśnie o, o kulturę, czyli te obiady czwartkowe, ale uważa, że, że romantycy, jak Piłsudski, wyznawcy idei powstańczej, czy jak dzisiaj Partia Prawo i Sprawiedliwość, patrzą tylko na tę romantyczną część, a potępiają go wojskowo, że był słaby, podatny i tak dalej. No to właśnie on był jedną z niewielu osób, która chciała zgasić tą powstańczą Konfederację Barską, starał się dialogować z, ze szlachtą, która była bardzo uparta, starał się wnosić ustawy podatkowe na, na wojsko, na armię i lawirować między wschodem a zachodem, nie popadać tylko w jeden obóz, czy to prorosyjski, czy to propruski. Także tak kończy wątek osiemnastowieczny. Bardzo ciekawym rozdziałem w książce Życie daremne Stanisława Mackiewicza jest rozdział Międzymorze. Dziś od kilku lat, właściwie od dwa tysiące piętnastego roku, projekt bardzo chwalony przez obecne władze, przez prezydenta pana Andrzeja Dudę. Jest to projekt, nad którym niewątpliwie musiałaby czuwać Ameryka. Międzymorze, czyli trójstyk, można powiedzieć, mórz Morza Bałtyckiego, Morza Czarnego i Morza Adriatyckiego lub Śródziemnego jednocześnie. I pomiędzy tymi morzami znajdują się różne mniejsze, większe kraje, państwa. Ta idea nie jest nowa, bo pisze choćby nawet o niej Stanisław Mackiewicz, ale no po wojnie miała być deklaratywnie tworzona przez opiekę Ameryki nad tymi państwami. Stanisław Mackiewicz całkowicie krytykuje i rozjeżdża tą ideę, z czym zupełnie się również zgadzam. Robi to w bardzo prosty i taki no naprawdę łopatologiczny sposób. Wymienia wszystkie kraje, które miałyby do tego sojuszu należeć. Przypominam, że to są lata pięćdziesiąte ubiegłego wieku, więc kraje bałkańskie, wtedy dominująca Jugosławia, Rumunia, Węgry, kraje bałtyckie, Estonia, Łotwa, czy nowo powstające kraje jak Białoruś, której znaczenia trochę nie rozumiem, bo sam pochodzi z tamtych terenów, i Ukraina oraz oczywiście Polska, no czy kraje Europy Środkowo-Wschodniej, Czechy, Węgry i tak dalej. Ale więc te wszystkie państwa, które między tymi trzemi morzami leżą, miałyby stworzyć jeden wielki sojusz pod opieką państwa podręcznikowego, demokracyjnego, demokratycznego Ameryki. No i on tutaj opisuje, jak trwały od lat powojennych spotkania, posługując się taką ironią, dla zobrazowania przytoczę, dla, dla wprowadzenia w czyn tych gigantycznych zamysłów urządza się po świecie herbatki z sucharkami i zjazdy sympatyków, a także na różnych powielaczach odbija odpowiednio optymistyczne artykuły, które się nawet czasami drukuje, o ile znajdują się na to pieniądze. No, jakby to się wręcz działo e, dzisiaj. E, oczywiście przyczyną Międzymorza jest podobne jak do stworzenia sojuszu NATO, czyli stworzenia sojuszu państw przeciwnych Rosji, ale i, ale i Niemcom. To dzisiaj się, mam wrażenie, gdzieś tam zostawia w tyle i wydaje się, że Niemcy również wystraszyły się tego projektu, stąd chciały zdominować Europę po wojnie w sposób gospodarczy. To jest następnie ideę Międzymorza wyróżnia sześć punktów. Ideę Międzymorza wyróżnia sześć punktów. Solidarność państw bałkańskich, która jest antyturecko nastawiona i antyislamistyczna, co antytureckość może nie po drodze być, jeśli chodzi o Polskę. Obrona posiadłości jugosłowiańskich przed Włochami, co by również sprawiało, że Polsce jest nie po drodze, gdyż nasze relacje z Włochami były bardzo dobre, ale też dobre z Jugosławią. Budowa systemu państw środkowoeuropejskich. No to się stało w latach dziewięćdziesiątych, czyli Sojusz Państw Wyszehradzkich. Samodzielna Słowacja. A jak samodzielna Słowacja w latach pięćdziesiątych, to rozbicie Czechosłowacji. O czym Słowacy dzisiaj nawet deklaratywnie mówią, jak jeździłem nieraz autostopem, że nie bardzo im się podobało rozbicie ich państwa na dwie części. Republika Białoruska, kolejny postulat Międzymorza w latach pięćdziesiątych, czyli rozbicie państwa polskiego. Bo otóż, szanowni państwo, Republika Białoruska miała sięgać do Białegostoku i przez tamte rejony Grajewo i tak dalej mieć dostęp do Morza Bałtyckiego. No i powstanie Ukrainy, wolnej Ukrainy jako rozbicie Rosji. To jest te sześć postulatów. Natomiast to rozbicie Rosji, jak twierdzi Stanisław, z czym się również zgadzam, może być dokonane dopiero po wojnie, po wojnie pełnoskalowej i wielkim zwycięstwie Ameryki nad Rosją. Następnie Stanisław z każdej strony pokazuje, jak ten sojusz Międzymorza jest bezsensowny z punktu widzenia Polski. Po pierwsze, relacja z Jugosławią. Mamy te relacje dobre z przywódcą Tito, W zasadzie, za każd- w zasadzie te relacje są dobre, ale mamy też dobre relacje z Włochami, natomiast Jugosławia nie. Jeśli chodzi o Czechy, Czechy są niezbyt nam przychylne, pamiętając czasy no, Zaolzia. Za chwilę zresztą będzie rok sześćdziesiąty ósmy, praska wiosna, najechanie wojsk Układu Warszawskiego na, na Pragę. Kwestia Ukrainy. Do Ukrainy podchodzi Stanisław, dość, Stanisław Mackiewicz dość sceptycznie, chociaż był zwolennikiem Piłsudskiego, czyli tego, żeby Ukraina była wolna, ale uważa za Ukrainę za jeszcze niezbyt świadomy i rozwinięty naród. Uważając jednocześnie, że Polska czy Międzymorze nie jest w stanie rozbić Rosji na drobniejsze części. Widzimy to zresztą dzisiaj, jak to, to ta próba jest, te hasła się znów pojawiają. Jak w latach pięćdziesiątych też to było, tak? Też, też to przenikało to hasło. Mackiewicz twierdzi, że skoro Polska mogła to zrobić no, w siedemnastym wieku, ale skoro to się nie udało, to teraz jest to całkowicie niemożliwe. I na koniec rusza również kwestię Rumunii i Węgier, z którymi mielibyśmy być, mieć sojusz. To jest również niemożliwe, ponieważ z Węgrami się lubimy, przyjaźń polsko-węgierska, no ale Rumunii terytorialnie, językowo, etnicznie z Węgrami już nie. Więc generalnie przez Stanisława Mackiewicza taki sojusz Trójmorza, Międzymorza jest wyśmiany. I ostatnią, ostatnią z ważniejszych kwestii historycznych, które porusza Stanisław Mackiewicz, jest kwestia przedwojenna decyzji ministra spraw zagranicznych Józefa Becka, które, o którym ma jak najgorsze zdanie. To dziwne, bo politykę Becka, czy Zaśmigłego, czy, czy ostatni, ostatnich rządów sanacyjnych przecież wypracował Józef Piłsudski, którego Piłsudskiego uważa nawet nie za socjalistę, uważa go za zacnego człowieka, ale już ministra spraw zagranicznych, którego wybrał Piłsudski za człowieka porażkę. Oczywiście w moich oczach również Beck takim człowiekiem był. Natomiast brak tutaj moim zdaniem konsekwencji, no bo to jest, to są następcy wybrani przez komendanta, wybrani przez marszałka. Określa, że Beck pokłócił się z wszystkimi sąsiadami. Faktycznie pokłócił się nawet z Rumunią, której premiera nazwał durniem. Nienawidził Francuzów. Na linii węgierskiej przynajmniej była pewna neutralność, ale też różne. Rosji nienawidził, bo taka była oczywiście linia, czy Rosji bolszewickiej, taka była linia polityczna sanacji. Więc no kto? Zostają Niemcy, z którymi to Hitlerem początkowo się dogaduje, owszem, dogaduje się i ma zezwolenie od Hitlera na zajęcie Zaolzia tamtego rejonu. To był ogromny błąd, bo pod pretekstem zdobycia władzy przed, przez Hitlera Polska wykorzystała sytuację w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku kiedy Niemcy już właściwie szykowały się do wojny i zajęliśmy część czeskich terenów. No, wierzył ogromnie w Anglię. Natomiast Hitler wiedział, jak Anglicy chcą nas zrobić w bambuko i tu posłużę się cytatem Hitlera. Anglia nie bierze swoich zobowiązań wobec Polski na serio, gdyż gdyby było inaczej, nie targowałaby się z nią o osiem milionów funtów, lokując jednocześnie pół miliarda w Chinach. Także już nawet Hitler o tym mówił. Potem Stanisław na, na kartach książki ocenia kompletnie irracjonalność posunięć Becka, nie targującego się o pieniądze, o sprzęt, bo tak nie wypada, nie mającego faktycznego dokumentu potwierdzenia od Anglii, co właściwie dostaniemy, czy jakieś mrzonki właśnie o portu w Konstancy w Rumunii, że tam będą docierać statki z Anglii i dowozić nam jakieś towary, sprzęt, wojsko, helikoptery. Więc to były zupełne mrzonki i Stanisław idzie dalej, kończąc swoją tezę klamrą, że Anglia specjalnie z premedytacją wpuściła nas w wojnę z hitlerowskimi Niemcami. Podsumowując, książka Stanisława Mackiewicza jest odtrutką na dzisiejsze bardzo emocjonalne czasy. Pokazuje pragmatyzm, pokazuje myśl o tym, by wiele spraw uporządkować, przedyskutować, popatrzeć na naszą politykę z wielu różnych stron, żeby dyskutować i spierać się nad różnymi wariantami, bo znów patrzymy na nasze państwo, nasze sprawy z takiego egocentryzmu wojowniczego.